Drodzy Państwo, za moimi plecami najczęściej fotografowana góra w Czechach. Podobno, tak słyszałem od miejscowych, jest to samotna bazaltowa skała o wysokości 418 metrów, która znajduje się blisko Litomierzyc, a na szczycie tej skały w XIII wieku powstał zamek Hazmburk, który po polsku oznacza zajęczy gród. I bardzo charakterystyczne w tym zamku są takie dwie bliźniacze wieże. Piszą o tym w internecie, chociaż jedna wieża jest kwadratowa, druga okrągła. Miejsce w ogóle jest naprawdę piękne, pięknie położone. Polecam przyjechać o tej porze roku, w której my jesteśmy, czyli jesteśmy na początku maja. Wokół pięknie kwitną rzepaki, kwitną sady. Absolutnie bajkowo. Wstęp na górę jest płatny, 140 koron dla osoby dorosłej. Dzieci do 5 lat wchodzą bezpłatnie.
Wieża kwadratowa zwana białą jest najwyższa, ma 26 metrów, platformę widokową, na którą można wchodzić i podziwiać panoramę okolicy. Wieża okrągła, zwana czarną, jest o metr niższa.
Szanowni Państwo, najwyższa góra tego obszaru, Mileszowka. Dotarliśmy do kolejnego miejsca na naszym szlaku w Usteckim Kraju. To pałac Libochovice, który jest renesansowym połączeniem pałacu z folwarkiem i pięknym parkiem. I zaraz Wam to wszystko pokażemy, jak to wygląda. Tutaj za mną pałac, tam dalej park. Lecimy.
Zamek Libochovice to przykład renesansowego folwarku z zamkową częścią mieszkalną. Pod koniec XVII wieku wybudował go saski rycerz Ginter z Binau, oczywiście w stylu renesansu saskiego.
Powiem Wam tak, że pałac ma przepiękną bryłę, ale jeszcze lepsze jest to, co jest obok, czyli ten park, który w słoneczne dni jest pięknym miejscem do tego, żeby go pozwiedzać i po prostu zwyczajnie sobie popiknikować, wypocząć.
Zobaczcie, jaka tu ładna kawiarenka jest w zamku Ploskovice.
Projekt autorstwa architekta Kiliana Ignaca Dientzenhofera to jednopiętrowy pałac na planie kwadratu. Zbudowany został w latach 1720-1730 dla księżnej Anny Marii Toskańskiej, małżonki wojewody toskańskiego Gastona III, ostatniego członka słynnego włoskiego rodu Medyceuszy. W XIX wieku dobudowano piętro i nadano mu obecny wygląd. Nie omijajcie tu parku, gdzie można spotkać pawie spacerujące po drzewach. Park ma 8 hektarów, wodotryski, fontanny i dużo rzadkich roślin. Jego plan pochodzi z początku budowy, a obecny wygląd również z połowy XIX wieku. Zamek Libochovice w XIX wieku był letnią rezydencją austriackiego cesarza Ferdynanda, który po abdykacji spędzał tu najcieplejsze miesiące roku. Gorąco polecamy zwiedzanie wnętrz. Pokoje są pięknie i bogato zdobione. Można w nim podziwiać wystawę epokowego wyposażenia wnętrza z drugiej połowy XIX wieku. Najciekawsze są pokoje cesarzowej. Autorem wystroju był jeden z najlepszych malarzy i dekoratorów XIX wieku, Józef Navratil. Wstęp jest płatny. Bilety kosztują 180 koron dla osoby dorosłej.
Gdy zbliżamy się do Żatca, to mamy wszędzie taki krajobraz, czyli pola usłane takimi tykami, no, gdzie na razie jeszcze nic nie rośnie, ale pewnie za chwilę zacznie wegetować, rosnąć najlepszy chmiel. Żatec w ogóle słynie z znakomitego chmielu. Nie wiem, czy to nie będzie nadużycie, jeśli nazwę, że to jest w ogóle stolica czeskiego piwowarstwa. W Żatcu jest najwięcej suszarni chmielu na świecie i stąd ten chmiel jest na cały świat eksportowany. I tutaj też jest bardzo dobre piwo, ale nie tylko, więc wjeżdżamy do Żatca i zaraz pokażemy, co tam jeszcze można zobaczyć i z czego Żatec słynie. Ale te pola robią wrażenie. Właściwie powiem wam tak, stoję tutaj, jest jedno pole, tam po mojej lewej jest kolejne, w zasięgu wzroku, jak tam pokażę, widzę kolejne. No, pola chmielowe są wszędzie.
Odkryliśmy chmiel, który już odbija. Na razie takie małe pędy, ale ciepło, woda i za chwilę to pewnie pójdzie jak burza.
A tu chyba miał lepsze warunki, bo już odbił tak na poważnie. Listki są, wszystko jest.
Dorys robi nagrywki na Instagrama i się zawsze uśmiecha, cieszy się, że was widzi. Dorysku, to teraz ja cię poproszę, powtórz to wszystko tak ładnie również naszym odbiorcom na YouTubie, bo Instagram to nie jest cały świat. Proszę bardzo, i tu jest sama prawda, bo tam kurczę nie kaszle, a tu kaszle.
Bo jest Instagram i rzeczywistość. Jesteśmy w Żatcu, świątyni chmielu i piwa. Żatec pokochali również filmowcy. Powstało tu ponad 200 produkcji filmowych. Między innymi Polański kręcił tutaj sceny do Olivera Twista, ale też kręciła tutaj swój film Barbara Streisand, Yentl. Żatec zagrał też miasta przedwojenne, między innymi przedwojenny Paryż, przedwojenną Warszawę. Zaraz pochodzimy po bocznych uliczkach i zobaczymy, za co filmowcy pokochali Żatec.
Ja ci powiem, że jak tutaj patrzę na architekturę, to się wcale nie dziwię.
No, to prawda.
To trzeba pokazać. W centrum Żatca, tuż obok ratusza, jest najmniejsza uprawa chmielu na świecie. Wygląda proszę tak. Właściwie jest 6 słupów. Nie wiem, czy ja koło domu nie mam podobnej działeczki na miętę i rukolę. No, ale najważniejszy jest pomysł i marketing. No i oni w marketing tutaj widać, że umieją. Na tym najmniejszym polu na świecie też nie ma lipy, tylko jest chmiel. On już puszcza pędy, więc niebawem w centrum Żatca będzie znowu poletko chmielowe. Mamy wtorek, czyli niestety zamknięte. W poniedziałek również, od środy do soboty od 12 do 17 można zwiedzić sobie Muzeum Piwa Żateckiego. Od początku naszego pobytu w kraju usteckim zastanawia mnie jedna rzecz. Weszliśmy do kilku informacji turystycznych i również tak patrzyliśmy w hotelach, w takich miejscach typowo turystycznych. W żadnym nie spotkaliśmy ulotek, broszur, map w języku polskim. I w Żatcu zapytaliśmy, dlaczego, co jest powodem. Pani powiedziała, że po prostu nie ma zbyt wielu turystów z Polski. To jest, powiem szczerze, że mnie to zaskakuje. Tak blisko położony kraj, my jesteśmy z północy, więc mamy kawał drogi do Czech, ale tu na południu, tu jest naprawdę pięknie.
Przyjeżdża tutaj bardzo dużo Niemców, Brytyjczyków. Polaków nie ma? Nie wiem o co chodzi. My chyba za mało w ogóle podróżujemy, a podróże kształcą naszym zdaniem. Każda taka podróż otwiera oczy, uczy też innych narodów, innych kultur. Warto podróżować, chociażby z takiego powodu. Nawet na ulicy, jak ktoś się pomyli, już nie widzi, to będzie wiedział, gdzie jest. Zobaczcie, co tu się dzieje. Chram chmiela i piwa, świątynia chmielu i piwa. Ja już widzę, że tam w środku są ściany pełne butelek. Tutaj na tych ścianach jest 2000 butelek piw z całego świata. Oczywiście piwa czeskie, piwa belgijskie, piwa niemieckie, a tam za rogiem są polskie. Dotarliśmy do jednego z ważniejszych miejsc w Żatcu, czyli do Muzeum Chmielarstwa i Piwa w Żatcu. Bardzo duże muzeum, 4000 metrów, 3 kondygnacje i zwiedza się dziwnie, bo zaczyna się od pierwszego piętra, później idzie na trzecie, a dopiero później schodzi na drugie. Ale przy okazji, rozmawiając w recepcji z panem, dowiedzieliśmy się o niebywałej historii, która jako żywo przypomina nam historię z Polski. W Żatcu nie ma już piwa Żatec. Browar został zamknięty przez koncern Carlsberg. Piwo wiedzieliśmy, że produkuje się w Polsce, no ale nie wiedzieliśmy, że nie ma go tutaj już w ogóle. W Żatcu są w tej chwili 3 mini browary, również w tamtym starym miejscu jest mini browar. No i jako żywo przypomina nam to historię z Leżajska, gdzie grupa Żywiec chce po prostu zostawić markę, a zamknąć tamtejszy browar. No i wiadomo, że społeczność lokalna nie jest z tego zadowolona i są już pomysły, jak ten browar uratować. No historie produkcji, uprawy chmielu i produkcji piwa w tym regionie są bardzo długie. Ja się wcale tutaj nie dziwię, że ten pan w recepcji nam naprawdę z dużym żalem o tej historii opowiedział. Tutaj miejsca, do których wysyła się chmiel z Żatca. Hongkong, Szanghaj, Porto Alegre, Matadi, Manmolen. To już nie wiem, 1943, to jakieś tajne kody. Kochani, być w Dolinie Łaby, nie odwiedzić winnic, to jest grzech i to z gatunku ciężkich. Zaczynamy nasz szlak wina w Dolinie Łaby od Litomierzyc.
Zaczynamy od winnicy, jedynej winnicy ekologicznej, która znajduje się w Litomierzycach, 6,5 hektara, 8 odmian, w tym kilka takich, których zupełnie nie znaliśmy, lokalnych czeskich, a poza tym takie, które spotykaliśmy i spotykamy w Polsce, między innymi Solari, Sauvignon Gris. Więc najpierw oglądamy. Winnica dopiero startuje, krzewy puszczają pąki, a my pojedziemy do domu wina, tam gdzieś to wino produkuje, żeby posmakować owoców z ubiegłych lat. Powiem wam, że my tu mamy wielkiego farta, bo oprócz tego, że odwiedziliśmy winnicę, okazało się, że pan prowadzi tutaj szkółkę jabłonek, wiśni, śliwy. Szczepią takie pędy na podkładach i rozsyłają na całe Czechy. No ale bosko to wygląda, bo my trafiliśmy w najpiękniejszą porę roku. Wszystko kwitnie. Tutaj są czereśnie, które kwitną, tam dalej są jabłonie, tam dalej jest rzepak, sezon pewnie w Polsce już wszyscy nogami przebierają, a tam dalej góry i piękny kościół. No widok jak z bajki. I jeszcze taka ważna informacja, miejsce, w którym się znajdujemy historycznie było jednym z najcieplejszych, o ile nie najcieplejszym miejscem w Czechach. Jakieś takie uwarunkowania geograficzne. Z jednej strony jak spojrzymy tam, nie wiem czy to dobrze widać, są góry, które chronią taką dolinkę. Pięknie operuje tutaj pewnie po południu słońce, jest jakaś cyrkulacja. No i dzięki temu idealne warunki do uprawy winorośli, nie tylko winorośli, no bo przecież i sady, i nie tylko. No naprawdę fajne miejsce. Jesteśmy w Usteckim Kraju na szlaku winnym w Dolinie Łaby. Tak, to jest jakby kontynuacja tego szlaku, który mamy w Saksonii. Podobne są wpływy, podobne odmiany. Dzisiaj przyjechaliśmy do takiej dużej i bardzo znanej winnicy w Usteckim Kraju, koło Litomierzyc, Żernoseckie winiarstwo. Powiem wam, że my już próbowaliśmy tego wina w Litomierzycach w jednej restauracji. To był Müller Thurgau i bardzo nam ono odpowiadało. Rześkie, kwasowe, naprawdę bardzo, bardzo fajne. Okazuje się, że oni tutaj produkują 200 tysięcy butelek wina rocznie, 12 odmian. Czerwone wina są dojrzewane w butelkach z czeskiego dębu, które mają nawet 80 lat. Tradycja tego miejsca jest niezwykła i zaraz wam to pokażemy.
Zobaczcie, tu cały czas jest stała temperatura w tych podziemiach, 8-12 stopni, w tych granicach się waha. No i tak to winko może odpoczywać i czekać na degustację. Przyjechaliśmy do kolejnego miasteczka w usteckim kraju. To są Roudnice nad Łabą. I powiem wam, że ja jestem rozwalony totalnie. Jestem zauroczony klimatem tych miasteczek. One nie są duże, ale mają piękną architekturę. Są słodkie. Dorys, co ty uważasz? No bo po prostu zadbane. Aż miło, naprawdę miło na to popatrzeć. Rynki nie są zalane betonem, mają swój klimat, kocie łby. To nie jest wszystko takie równe, wypacykowane. Rewelacja. I nie ma plastikowych reklam. Przyjechaliśmy do Roudnic nad Łabą w jednym celu, wam się rzadko zdarza, żeby spróbować polecany deser, który nazywa się Dortletka. To jest deser z czasów austro-węgierskich, Dorys, wyczytałaś, tak?
Tak, i to jest beza.
Pokaż mi to tutaj.
To są dwa beziki sklejone kremem makowym.
Już próbowałaś, jak smakuje?
Tak, słodkie.
A, standard. Wygląda apetycznie, no. Kawę mają dobrą, espresso zamówiłem, espresso jest czadowe. Także chyba można to miejsce odwiedzić. Jesteśmy w winnicy w środku, właściwie jesteśmy w domu wina, w kolejnej winiarni na szlaku, która nazywa się Johann W. Historia nazwy tego miejsca jest niebywała, bo ona pochodzi od Johanna Wolfganga Goethe, a na butelkach jest portret damy, w której on się zakochał i której zaproponował małżeństwo i które to małżeństwo ta młoda dama odrzuciła, dlatego że była niewielka różnica wieku między nimi. Johann Wolfgang Goethe miał wówczas powyżej 70 lat, a ona miała 17. Chociaż w tamtych czasach to nie była jakaś wielka różnica, natomiast pomijając te drobne wątki, winnica Johann W. to jest bardzo duży producent w usteckim kraju. Produkuje od 100 do 150 tysięcy butelek rocznie, bardzo wiele szczepów, już kilka próbowaliśmy, bardzo fajne wina. Próbowaliśmy Rieslinga, próbowaliśmy Gewürztraminera, Dorotko, próbowaliśmy Müller-Thurgau, tak? Jaki jeszcze możesz mi przypomnieć? I Pinot Blanc. Pinot Blanc starzone w dębowych beczkach, tych oto z francuskiego dębu. Właściwie te beczki to jest miks trzech dębów. Są cholernie drogie. Kosztują tyle co rodzinny samochód, a wino po nich smakuje bardzo dobrze.
Maszyny do butelkowania i naklejania naklejek.
Właściwie to moglibyśmy podziękować już za uwagę w tym filmie, ale chcieliśmy go zakończyć jakimś miłym akcentem, dlatego pojechaliśmy do Decina w kraju usteckim, który znajduje się już właściwie w czeskiej Szwajcarii, po to, żeby popodziwiać przepiękny zamek na skale w Decinie. Także pogapmy się chwilę na odrobinę piękna. Czekaliśmy na słońce, ale chyba ono raczej dzisiaj nie wyjdzie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.